W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, niech mi będzie wolno w ramach raczej wyjątku, zamiast Ewangelii czy też lekcji na temat kazania wziąć dzisiejszą orację, która jest równie piękna, równie pouczająca i głęboka, co Ewangelia, jak również i lekcja. W oracji mianowicie słyszymy, że Pan Bóg najbardziej okazuje swoją wszechmoc, litując się i przebaczając człowiekowi. Intrygujące jest, drodzy wierni, to, że wszechmoc Boża, akurat ona ma się w tym objawiać, że Pan Bóg okazuje swoje miłosierdzie. Na pierwszy rzut oka byśmy raczej pewnie oczekiwali czegoś innego w miejsce słowa wszechmoc, dobroci albo też i szlachetności, czy czegokolwiek bardziej odpowiadającego miłosierdziu. Natomiast tutaj jest wyraźnie mowa o wszechmocy i nie jest to, drodzy wierni, żaden przypadek, ale rzeczywiście należy powiedzieć, że o ile miłosierdzie nie nosi charakteru zniekształconego, wypaczonego, zwłaszcza przez obecne czasy, pobłażania złu i grzechowi, co raczej jest właśnie wyrazem braku siły, woli niż mocy, niż potęgi, to należy powiedzieć, że wszechmoc w niej się objawia. Dlaczego tak? Aby to zrozumieć, wystarczy wyobrazić sobie pewną taką scenę, może już nie z naszych czasów, ale z poprzednich wieków, mianowicie królestwa, w którym dokonuje się spisek, gdzie próbuje się zrzucić króla z tronu i ten, że król odkrywa ten spisek. Bardziej tak naprawdę o jego wszechmo- o jego mocy, o jego potędze i panowaniu w królestwie świadczy to, jeśli takiego zdrajcę, takiego spisko- spiskowca wypuści wolno, niż jeśli go straci. Bo w tym drugim wypadku oczywiście, można powiedzieć, wypełniłby wymóg sprawiedliwości. Natomiast sprawiedliwość ma to do siebie, że reguluje porachunki między bliźnimi, a więc wyrównuje te porachunki, które, czy ten, ten stan, który został przez grzech, przez czyjąś winę naruszony. A więc jedynie wyrównuje, sprawia, że ten, który odpłaca, choćby robił to w, w ramach godziwej, należnej, czasami nawet bardzo potrzebnej dla funkcjonowania społeczeństwa odpłaty, jedynie staje na równi z tym, który zawinił. To zresztą należy do pojęcia sprawiedliwości, aby tę równość pewną przywrócić, aby każdemu, inaczej mówiąc, oddać to, co mu się należy. Natomiast człowiek, który okazuje miłosierdzie, który przebacza, ten poniekąd, można powiedzieć, staje ponad tym, który zawinił. Tak jak właśnie ten król, który przebaczając i ewentualnie puszczając wolno takiego zdrajcę, bardziej dowodzi tego, jak pewnie czuje się swoim, na swoim tronie, jak czuje się bezpieczny i jak nic mu nie jest w stanie zagrozić. Pokazuje w ten sposób bezradność, bezsilność takich spiskowców, takich knowań. Podobnie też i można powiedzieć w pewnej oczywiście przenośni, bo nie jest to taki jeden do jednego przykład. Pan Bóg najbardziej okazuje swoją wszechmoc, swoje panowanie nad stworzeniem, to, że żadne zło nie jest mu w stanie zaszkodzić, niczego mu ująć, ani chwały, ani żadnego dobra, właśnie przez to, że przebacza. I jednocześnie mamy tutaj, drodzy wierni, bardzo ważną naukę dla nas samych, którzy przez pewną analogię powinniśmy podobnie postępować, bo chociaż my oczywiście nie mamy z Panem Bogiem tego wspólnego, że nikt nam nie może niczego za, złego uczynić, bo Pana Boga żaden grzech w stworzeniu tak naprawdę nie dotyka bezpośrednio. Wyzywa oczywiście Jego sprawiedliwość i zmusza, żeby czasami przynajmniej albo w określonym czasie, okolicznościach ona również zadziałała. Natomiast Pan Bóg jest ponad tym złem, które się w stworzeniu dokonuje. Nas oczywiście to zło bardziej bezpośrednio czasami przynajmniej dotyczy, bo nam i krzywdę można zrobić, i wiele zła duchowego czy fizycznego. Natomiast to, co powinno nas z Panem Bogiem o tyle łączyć i do Niego upodabniać, to abyśmy i my starali się być ponad tym złem, które może nas dotknąć. W tej świadomości, że nic tak naprawdę złego nie może nam zaszkodzić. Jedynie grzech jest czymś takim, czego powinniśmy wystrzegać się jak ognia, bo on rzeczywiście nam szkodzi. Natomiast wszelkie pozostałe zło, którego możemy doznać tutaj na świecie, może nam nawet posłużyć ku dobremu, może stać się dla nas zasługą. Tak więc człowiek, który, drodzy wierni, przebacza, postępuje według tych słów Zbawiciela, który mówi o tym, aby nie bać się tych, którzy zabijają ciało, a potem już więcej nic nam uczynić nie mogą, ale raczej bać się bez względu na wszelkie ludzkie względy tego, który z duszą i ciałem może nas wtrącić za nasze grzechy na potępienie do piekła.
A więc bardzo ważna paradoksalnie ta nauka, która z tej dzisiejszej oracji, z tych kilku słów do nas, drodzy wierni, płynie, tym bardziej, że przecież w Ojcze Nasz, jeśli tak się zastanowimy dobrze, głęboko, to dojdziemy do wniosku, że jedyna tak naprawdę nauka zawarta w tej modlitwie przekazanej nam przez Zbawiciela, a dotycząca naszych stosunków z bliźnimi, dotyczy właśnie tego, aby przebaczać. I to jako warunek tego, abyśmy sami przebaczenia otrzymali. I poniekąd też my, drodzy wierni, kiedy przebaczamy, stajemy ponad tym, który nam jakąś krzywdę, jakieś zło wyświadcza. Wystarczy pomyśleć, czy z pojęciem przebaczenia, miłosierdzia albo litości nie kojarzy nam się obraz chylenia się nad czyjąś nędzą, pochylania się nad czyjąś nędzą. I to nie tylko wtedy, kiedy miłosierdzie jest praktykowane jako dobroczynność względem ludzi potrzebujących, ale również jako miłosierdzie, które wyświadczamy, czy przebaczenie, które wyświadczamy tym, którzy wobec nas zawinili. Człowiek, który przebacza, staje ponad tym, który mu wyświadcza zło. Męczennicy, drodzy wierni, u nich wszystkich bez wyjątku to widzimy, to zjawisko. Czasami nawet bardziej paradoksalnie od ich wytrwałości i wierności Panu Bogu w męczeństwie dla otaczających, dla świadków i może zwłaszcza dla oprawców, którzy, mu, którzy im te męczeństwo zadawali, szokujące było to, że w oczach tych męczenników, tych męczonych ludzi, czasami bezlitośnie, okrutnie, nie znalazła się nienawiść, nie znalazła się chęć odwetu, a często właśnie pełne miłosierdzia przebaczenie. I to czasami dokonywało nawet w czasie tych mąk spektakularnych nawróceń u samych oprawców, a czasami paradoksalnie odwrotnie, tym bardziej ich furię powiększało, ponieważ zdawali sobie oni sprawę z tego, że mają do czynienia z kimś, kto po ludzku mówiąc jest tylko przez nich poniżony i pokonany, a tak naprawdę duchowo stoi ponad nimi, przebaczając. Tak więc, drodzy wierni, niech to będzie ważną nauką dla tych naszych codziennych międzyludzkich sytuacji, gdzie może nie tak drastyczne chwile i okoliczności wchodzą w grę, ale gdzie również powinniśmy zabiegać o to, żeby być ponad tym złem, które może zdarza nam się doświadczyć od bliźnich i abyśmy tą umiejętnością, sztuką przebaczania nie tylko jakoś powierzchownie tylko zewnętrznie, mową i ustami, ale rzeczywiście serdecznie, od serca przebaczając i nie zachowując jakąś taką zimną obojętność względem tych, który, którym nominalnie przebaczyliśmy, co również się zdarza i co czasami jest nawet gorsze niż jakaś niechęć otwarta, ale żebyśmy rzeczywiście serdecznie od serca przebaczali, a wtedy zasłużymy sobie bez wątpienia na to, aby dostąpić tego, o co w Ojcze Nasz codziennie i to pewnie nieraz prosimy, aby i nam odpuszczono nasze winy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.